Uwaga, uwaga, na co przeznacza się pieniądze z tego miliarda 149 milionów złotych tylko w 2022 roku w miastach zarządzanych przez Platformę Obywatelską. Proszę się skupić. Uwaga. Projekt Córy Warszawskie, siedlisko feministyczne, 1 milion złotych. Teraz Polisz. Projekt Walka z wykluczeniem, wieloletnia współpraca ze stałym finansowaniem. Uwaga, Fundacja Właścicieli Seks Shopów z akcesoriami dla gejów fetyszystów. Uwaga, to nie koniec. To wszystko w ramach tego miliarda 149 milionów złotych. To jest na stronach internetowych tych miast. Uwaga! Rozpowszechnianie wiedzy na temat branży usług seksualnych i sytuacji pracownic i pracowników seksualnych w Polsce, uznanie pracy seksualnej za pracę, sprzeciwianie się jakiejkolwiek formie kryminalizacji pracy seksualnej. Projekt za 1 milion złotych pan prezydent miasta stołecznego Warszawy przeznaczył. Dalej, projekt Męskie Branie. Projekt Test, spot reklamowy inscenizujący seks homoseksualny, 3,7 miliona złotych. I Społeczna Instytucja Kultury prowadzona przez krytykę polityczną skrajnie lewicową, 5,7 miliona złotych. Ale nie tylko Warszawa niestety. Niestety nie popisał się również tutaj Lublin. W Lublinie, proszę państwa, na galerię Labirynt, skrajnie lewacką, przeznacza się z pieniędzy miejskich 2 miliony złotych. Wiecie na co? Wystawa fotografii mężczyzn wcielających się w psy oraz specjalny występ taniec erotyczny w ubraniu lateksowym. Ludzie, was się trzeba bać! Was się trzeba bać! I was się boją Polacy! Boją się o swoje dzieci! Dlatego dziękujemy pani marszałek Witek za ratowanie polskich dzieci, za wspieranie rodziców i ochronę dzieci. Chrońmy dzieci, wspierajmy rodziców, bo ich się trzeba bać. Gdyby oni, nie daj Boże, kiedyś rządzili edukacją, rozwalą nam nasze dzieci, rozwalą nam naszą młodzież. Całkowicie zdemoralizują. To są te projekty. Was się trzeba bać, bo promujecie zboczenia i dewiacje i na to wam nie pozwolimy. Bardzo dziękuję.